W dzisiejszej części Motocykl Używany z Motogen.pl przedstawię Wam ten oto motocykl. Ale wcześniej chciałbym powiedzieć, że program jest realizowany dzięki naszym partnerom, czyli marce EXIDE, TRW, NGK, Castrol oraz 4RIDE. Razem ze mną jest Albert, który opowie o swoim motocyklu. A co to za motocykl? Który to jest rok? Jakie są z nim związane przygody? Czy fajnie się go użytkuje? Jakie są jego mocne i słabe strony? Opowie nam właściciel. Witaj, Albert. Co to jest za sprzęt?
Cześć. To jest Suzuki Bandit 1200 z 2004 roku.
Suzuki GSF 1200 Bandit zadebiutował w 1996 roku. Jego silnik wywodzi się ze sportowego GSX-era 1100, nazywanego olejakiem. Jednak na potrzeby dużego Nakeda zmieniono charakterystykę jednostki napędowej, w efekcie czego spadła moc, ale poprawił się przebieg momentu obrotowego. Za sprawą atrakcyjnej stylistyki i świetnej ceny, duży Bandit okazał się bestsellerem w swojej klasie. W 1997 roku na niektórych rynkach pojawiła się wersja z ABS-em. W roku 2001 model otrzymał elektroniczne wskaźniki, nowe zaciski hamulcowe z przodu, powiększony zbiornik oraz niższe siedzenie. W wersji z owiewką zamontowano podwójne soczewkowe reflektory. W takiej formie bandzior wytrzymał aż do sezonu 2006, kiedy to zwiększono pojemność, a chłodzenie powietrzem i olejem wspomagała także woda.
To jest ostatnia wersja gaźnikowa tego motocykla, bo już następny 2005 już był na wtrysku, już z 6-stopniową skrzynią biegów, a nie 5-stopniową jak w tym wypadku.
Czyli ostatni olejak 1200, pancerny silnik.
Tak, dokładnie. Pancerny, lejący olejem za każdym razem, żłopiący go po prostu w hektolitrami. I jednocześnie motocykl w pełni analogowy, poza oczywiście tym komputerem sterującym zapłonem.
Jaka jest jego historia? Gdzie go kupiłeś? Czy ciężko było znaleźć fajny egzemplarz? Co w ogóle, czy to jest ładna, zadbana sztuka, czy go...
Znaczy, nigdy nie szukałem Bandita, żeby nie było.
No. Mhm.
Jeździłem na tych motocyklach swego czasu, ale one są zajebiście nudne. Ale ze względu na to, że to szukałem motocykla na szybko, a pracowałem jeszcze wtedy w sklepie z częściami motocyklowymi, po znajomości W pewnej znanej podwarszawskiej firmie zanabyłem ten, nawet go nie oglądając. Został mi przywieziony, spojrzałem na niego, wyglądał, no jak to wiadomo, no jak chce się przygotować motocykl na sprzedaż, to da się go wychuchać i wydmuchać.
Czyli był wypicowany, tak?
Był wypicowany, ale miał jednak parę ukrytych mankamentów.
Pęknięta rama, rozwalone zawieszenie, nie wiem, spalowane... Nie.
Nie, to nie Kawasaki, rama akurat się całkiem nieźle trzyma. Za to krzywy stelaż, co tam jeszcze, pordzewiały ze względu na to, że ktoś go polał odpowiednią ilością chemii, żeby zedrzeć cały ocynk ze śrub. Napęd to była szmata straszna, odrapany cały silnik. Moim zdaniem on już ma przynajmniej raz przekręcony licznik.
A ile ma teraz przebiegu?
73?
73 tysiące. Czyli można powiedzieć, że jak na olejaka jest przyzwoicie dotarty, tak?
Tak, można powiedzieć, że tak. Ze względu na to, że on jeszcze jest z Francji, a wskazuje na to chociażby piaskowane numery na ramie i na elementach nadwozia, które jeszcze nie były przemalowywane, aczkolwiek ten już był malowany, bo chociażby biorąc pod uwagę zbiornik, to francuskie motocykle są, szczególnie Bandity, są bardzo lubiane na wszelkich zlotach do katowania.
Mhm. No bo olejak, który dużo znosi, tak jak już wspomnieliśmy.
Ten silnik zniesie bardzo wiele, aczkolwiek <laughs> kilka miesięcy ostrego katowania na zlotach, myślę, że zajedzie chyba każdy silnik.
Legendarny Bandit 1200 z legendarnym silnikiem chłodzonym olejem, jednostka niezniszczalna, znosząca straszne katy. Można sobie przejrzeć na YouTubie, co te silniki wytrzymują na zlotach motocyklowych. Sam mam takich klientów, zapalonych motocyklistów, którzy mimo wieku tych motocykli 25 lat inwestują w nie grube pieniądze, tuningują, zwiększają moc, bo trzeba wiedzieć, że ten motocykl ma dosyć spory zapas do tuningu. No, coś w sobie ma w sobie jakąś duszę, że ludzie nadal chcą je kupować, chcą nimi jeździć, mimo tego, że te motocykle nie mają żadnych nowoczesnych systemów, no, są bardzo prostymi jednostkami. I być może w tym jest cała frajda, że takim motocyklem starym można stawać w przenośni, na światłach z jakimś nowoczesnym, sportowym motocyklem. No, Bandit 1200 ma to przysłowiowe kopyto. Od strony technicznej egzemplarze z bardzo dużym przebiegiem zaczynają brać olej. Generalnie te silniki chłodzone olejem biorą olej z natury. Natomiast po przekroczeniu, powiedzmy, tej magicznej granicy 100 tysięcy kilometrów, to spożycie oleju wyraźnie wzrasta.
No, to jest kwestia tego, że ten silnik jest jeszcze po prostu na żeliwnej tulei, a nie na Nikasilu. Podsumowując, jakie są problemy z tym motocyklem? Generalnie motocykl nie stwarza żadnych problemów. Ani się tam nie psuje skrzynia biegów, nie zdarzyło mi się nigdy robić w Bandicie skrzyni biegów, mimo że jeździ ich tak bardzo dużo. Gaźniki, jeśli są umiejętnie obsługiwane, też nie stwarzają żadnych problemów. Elektryka jest banalnie prosta, bez żadnych immobilizerów, bez oczywiście to jest gaźnik bez wtrysku, więc tam też nie bardzo ma się co popsuć. Alternator, który jest oddzielną jednostką z zabudowanym regulatorem napięcia, nigdy się chyba nie psuje. Na Allegro chodzą po prostu za grosze te alternatory. Tak jak powiedziałem, no, trzeba się tylko liczyć z niedużym spożyciem oleju, zależnym od przebiegu, no i poza tym cieszyć się jazdą.
Jak się użytkuje ten motocykl? To znaczy, czy uważasz go za sprzęt wygodny, czy jest fajny w trasę, czy raczej na miasto? Dlaczego, nie wiem, czy ergonomia jest ok? Po prostu jakbyś miał kogoś przekonać do zakupu pod względem komfortu, turystyki, użytkowania.
Powiem szczerze, zakochałem się w nim. Pomimo tego, że ten motocykl jest absolutnie przewidywalny, jest nudny jak flaki z olejem. W mieście mieszczę się wszędzie. Co najwyżej raz na jakiś czas złożę lusterka. Na trasie owiewka tak, daje bardzo dużo. Aczkolwiek tutaj zdecydowanie wyższa szyba by się przydała. Myślałem, że ten deflektor nic nie daje oprócz tego, że wygląda.
Stąd deflektor.
Ale wbrew pozorom coś tam jednak kieruje ten wiatr nad kask, albo przynajmniej w szybę, która rozprasza troszkę tego wiatru. Pięciostopniowa skrzynia biegów, upierdliwość. Ze względu na to, że przełożenia są firmowe, prosto z fabryki, nie jest to motocykl, który lubi wolno jeździć, więc dla niego takim najbardziej taką rachityczną prędkością, przy jakiej się dobrze czuje, to jest tak między 70 a 80 na godzinę. W trasie spokojnie można nim powyżej 200 pocisnąć, aczkolwiek komfort spada drastycznie. No, w trasie jeżdżę ze 140-160 i to jest w porządku.
Optymalna prędkość.
Tak, ten motocykl pali astronomiczne ilości paliwa, niezależnie od...
Gaźnik, duża pojemność, stara technologia.
Tak, szczególnie, że jeszcze ten gaźnik jest dodatkowo, żeby ten motocykl jeszcze jeździł, to jest troszkę za bogato, więc on pali mi po mieście 10-11 litrów na 100. W trasie, teraz jak byłem, zrobiłem 400 km tak na szybko na ślub znajomego pod Białystok i z powrotem, to mi spalił 3 kotły w sumie.
Grubo. Albercie, jak rozmawialiśmy przez telefon, powiedziałeś mi, że motocykl będzie brudny, że w ogóle jest niezadbany wizualnie, że zupełnie cię to, no właśnie widzę, że zupełnie cię nie interesuje jego wygląd.
Nawet go dzisiaj umyłem. Nie.
Czy to oznacza, że jest to dla ciebie taki sprzęt czysto użytkowy, bez miłości, bardziej tak totalnie, że tylko jeździmy, jeździmy, jeździmy?
Znaczy ja nie mam czasu kompletnie się nim zajmować. To ja wiem, że to jest moja wina, to jest zaniedbanie i tak dalej.
Nie, nie, absolutnie nie, no.
Nie chcę się nim zajmować, on ma jeździć, więc go oddaję do warsztatu na koniec roku. Najczęściej to jest wtedy, kiedy już spadnie śnieg.
Ze względu na to, że nie mam prawa jazdy na samochód, jeżdżę tylko motocyklem, więc zdarzało mi się w roku robić jakieś 30 tysięcy kilometrów. Teraz troszkę mniej, ze względu na to, że no ceny paliwa są jakie są, więc trzeba <laughs> troszkę oszczędzać, ale nie dbam o niego w ogóle. Mimo tego ten motocykl do tej pory nie zawiódł mnie jakoś drastycznie. Poza tym, że pękła pokrywa zaworów, ciekł z niego olej jak ze świni, kolektor przegnił. No tak, takie drobiazgi.
Ale można powiedzieć, że wiesz co, że pewnie część z tych rzeczy wynika tak naprawdę z intensywnej eksploatacji. No i powiedzmy sobie szczerze, tak.
Tak, no. Ten motocykl nie jest oszczędzany, absolutnie, więc ja nim jeżdżę w każdych warunkach atmosferycznych, prawie przy każdej temperaturze. No już mam swoje lata, więc poniżej -5 już staram się nie wsiadać na motocykl. No ale zdarzało się. Ten motocykl jest kompletnie przewidywalny, więc na tych oponach, które są szosowe w tym momencie założone, poza tym, że tył się uślizguje przy każdej możliwej mokrej nawierzchni, to naprawdę on jeździ po prostu w każdych warunkach.
Okej. Co byś doradził ludziom, którzy szukają tego motocykla? Na co zwrócić przede wszystkim uwagę? Co może być największą miną i co jest jego taką wadą, powiedzmy, ukrytą, którą się spotyka? Tak jak pękające ramy w mitycznych Kawasaki.
Ha, zgadza się.
O coś takiego pytam.
Wiesz co, jak dla mnie ten motocykl kompletnie nie ma świateł. On nie świeci, więc do jazdy w nocy się nie nadaje. Ja muszę nim jeździć non-stop na włączonych długich, ze względu na to, że światła pozycyjne wyglądają jak postojowe. I niestety inwestycja w nowy reflektor, szczególnie LEDowy, to jest moim zdaniem gra nie warta świeczki. Jeżeli jest możliwość znalezienia już z dobrymi światłami, albo przynajmniej z doświetlaczami, to tak, to jest ok. Co dalej? Jest wygodny dla mnie i dla pasażera. Nie jest tak wygodny jak co po niektóre inne turystyki, ale w zupełności wystarcza. Co jest? Ja mam spory problem akurat z fajkami. Ze względu na to, że on już ma swoje lata i już ma swoje przejechane, jeden cylinder mi czasami nie zaskakuje, zaskakuje dopiero jak się silnik rozgrzeje, ale nowe fajki kosztują chyba 1,5 klocka za sztukę, więc na razie nie inwestowałem w niego. Co do reszty, no trzeba się przyzwyczaić, że to jest olejak, więc on żłopie olej. Musi mieć tego oleju zawsze trochę powyżej kreski maksymalnej. Dużo będzie palił ze względu na to, że to jest gaźnik. No, ma 5-stopniową skrzynię biegów. Ta szóstka czasami łapie się na tym, że jednak cały czas próbuje ją znaleźć. A tak poza tym to... No i regularnie, i co najwyżej ten kiwak Łożysko kiwaka się regularnie wybija, ono też kosztuje swoje, więc zawieszenie nie jest może idealne. No i nie ma hamulca, jak to każdy Suzuki.
To zaraz na brak hamulca zaradzimy. Albert, co potem? Co po tym motocyklu? Masz już jakąś wizję, co jako następne?
Jeśli go nie rozbiję, no to pójdzie do następnego klienta. Mam nadzieję, że ktoś będzie miał jeszcze z niego pożytek. Co następne, no mam nadzieję, że kolejny jakiś turystyk, ale już przynajmniej ciutkę świeższy, bo już ten ilość benzyny, którą on przepala, jest dla mnie zastraszająca. No i to, że w co roku muszę w niego wkładać przynajmniej z dwójkę, żeby go utrzymać na chodzie.
Widzę, że założyłeś do niego mnóstwo wyposażenia seryjnego. Tak jak patrzę, tak, kufer. No to jest rozsądne, no bo wiadomo trochę...
Kufer, bo z pasażerem jeżdżę, więc pasażer ma się o co oprzeć. Dodatkowo ja zawsze przewożę dużo sprzętu, bo i aparat, i plecak, i jakieś inne gadżety. Też w trasy często jeżdżę, spotkać się z znajomymi gdzieś po całej Polsce, więc kufer jest dla mnie must have. Ładowarka do telefonu, użyłem jej raz, żeby nie było, ale <laughs> jest.
Ja muszę ci powiedzieć, że ze wszystkich swoich motocykli sukcesywnie demontuję ładowarki zamontowane przez poprzednich właścicieli. Denerwuje mnie to, trudno, po prostu wolę powerbanka w plecaku i koniec.
Zapomniałem po prostu, wiesz, i za każdym razem jak sobie przypominam o tym, że mam ją zdemontować, to zawsze jest 10 tysięcy innych rzeczy do zrobienia. Założyłem mu oplot Goodrich'a i wtedy w końcu hamulce zaczęły działać, aczkolwiek i tak nie są to żylety jak w Hondzie.
Aha.
Podgrzewane manetki są zajebiste przez pierwszy sezon.
Widzę.
Później to już jest
Okej.
walka z wiatrakami, żeby utrzymać je przyklejone.
Czyli masz dwa rolgazy. <laughs>
<laughs> Tak, ale żeby nie było, Rolgaz też ma podwójny obrót.
Dobra, widzę, że jest dołożony pług, widzę, że jest akcesoryjny komin.
A czy pług akurat już był, wiesz.
Mhm. Ale wydaje mi się, wiesz co, że to jest jakaś inwencja poprzedniego właściciela, w sensie...
Nie, serio, to jest akurat firmowe.
Tak?
Tak. O dziwo, też byłem zdziwiony, jak to zobaczyłem.
Aha.
Jest wydech Microna.
No.
Ten Micron jest już tak wypalony, że <laughs> tak, już środek się nie trzyma.
Pokazywałeś mi, że... Aha.
Trzeba go będzie pospawać. Dodatkowo, jak widać, te wszystkie przebarwienia są spowodowane tym, że prawdopodobnie kiedyś była w środku wata, aczkolwiek już teraz jej nie ma.
I ta wata trochę się...
<laughs> Tak, a on jeszcze lubi strzelać, bo jest przelany paliwem, dodatkowo dopala w wydechu, więc każda redukcja przed światłami to jest jeszcze dopalanie stukowe. Więc tak, no. Myślałem o zmianie kierunkowskazów, aczkolwiek żadne LEDowe poniżej 200 zł za sztukę nie opłacają się.
bo nie świecą, a te kierunkowskazy wbrew pozorom bardzo dobrze świecą.
Ja Ci muszę powiedzieć, że też w każdym motocyklu, który kupię, wracam do oryginalnych kierunkowskazów.
I one świecą naprawdę dobrze.
Tak.
Jedyna rzecz, jaką bym zmienił, to są ewentualnie tylnie światła na LEDowe, ze względu na to, że są po prostu bardziej jaskrawe.
No. Były jakieś przygody związane z tym motocyklem? W sensie w jakiś sposób Cię...
Oj, kilka takich było przygód, łącznie z tym, że regularnie mi ktoś go lubi przewracać, bo nie wiem, czy to ze względu na to, że ja parkuję go wszędzie, na każdej możliwej ścieżce rowerowej, czy jak potrzebuję sprawy na mieście załatwić, to zajmuję całe miejsce parkingowe.
Dobra, opowiadaj.
Regularnie leżał, aczkolwiek pomimo tego i tak wygląda całkiem nie najgorzej. No co, ze względu na moją, no to, że czasami jeżdżę jak szałaput i się śpieszę, to zdarzało mi się urywać różne elementy, tak jak chociażby
W samochodach czy u siebie w motocyklu?
w motocyklu, głównie w motocyklu, więc jakiś kierunkowskaz był urwany kilka razy, klamka hamulca była urwana.
Albert, słuchaj, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Oczywiście jak każdy użytkownik, którego zaprosimy, masz od nas zestaw gadżetów. Proszę, Castrol, olej, na którym dużo jeździmy w redakcji i na razie jeszcze nikt nie narzekał.
Dziękuję bardzo. To dobrze, akurat idealnie będzie ten półsyntetyk do zwykłego minerala wylany, więc <laughs> dzięki znalazł.
Słuchaj, żebym wiedział, powiedzmy, że twój olej jak bierze takiej ilości oleju, to zamiast pozostałych rzeczy po prostu by były dwie bańki Castrola i
Tak, to by było idealne rozwiązanie, powiem Ci.
akumulator EXIDE.
A dziękuję bardzo.
I jeszcze dwie rzeczy. Narzekałeś na układ hamulcowy. Być może klocki TRW poprawią.
Używam takich. I to są jedyne, które działają.
Używasz taki? Naprawdę?
Tak.
Co za miły traf. Oraz świece NGK.
O, dziękuję Ci bardzo.
Mam nadzieję, że się będzie spisywał.
No tak.
W momencie, kiedy będzie do sprzedania, wrzucimy go na Motogen i być może ktoś z Was będzie zainteresowany zakupem.
Dziękuję serdecznie. A w dobrych pieniądzach, żeby nie było.
No to sprzedamy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie. Jakub Polkowski, MOTOGEN.pl.